W ciemnościach nocy, gdy świat spał, rozległ się ogłuszający huk. Seria rakiet hipersonicznych Kinżał, wystrzelonych z zaawansowanych samolotów mig trzydzieści jeden K, uderzyła w lotniczą bazę Dubno w obwodzie rówieńskim, głęboko na zachodzie kraju, na zachód od Rosji. To nie był zwykły atak. To było uderzenie kinżałem, pociskiem budzącym strach. Jego start to absolutna rzadkość, a jego użycie to zawsze wydarzenie o globalnym znaczeniu, podkreślające determinację i potęgę agresora. Pytanie, które od razu nasuwa się na myśl, jest proste, ale jednocześnie przerażające. Co tam się naprawdę wydarzyło w tych mrocznych godzinach, z dala od linii frontu? I dlaczego to jedno, pozornie lokalne zdarzenie jest tak niewyobrażalnie ważne dla przyszłości całego regionu oraz globalnego bezpieczeństwa? Przed nami analiza, która rzuci nowe, często szokujące światło na mroczne sekrety tej wojny. Przygotujcie się na to, co usłyszycie. To zmieni wasze postrzeganie konfliktu. Pytanie do was. Napiszcie, skąd nas oglądacie, kraj i miasto. W nocy odnotowano serię uderzeń, precyzyjnych i błyskawicznych, które dosłownie rozerwały ciszę. Rosyjskie kanały Telegram oraz media państwowe z niemal natychmiastową skutecznością ogłosiły swój triumf. Doniesienia mówiły jasno i bez ogródek. Baza Dubno została trafiona, a atak zakończył się sukcesem militarnym. Jednak komunikaty płynące z regionu północnego Przyczarnomorza były co najmniej zaskakujące, wręcz intrygujące. Wspominały o ogólnej liczbie startów rakiet, co jest standardową procedurą, ale dziwnie i konsekwentnie pomijały kluczowe szczegóły. Żadnych konkretów dotyczących jakichkolwiek uszkodzeń bazy w Dubnie. To milczenie władz natychmiast wzbudziło podejrzenia wśród obserwatorów i analityków. Czy coś było ukrywane? Dlaczego tak ważne, fundamentalne szczegóły zostały pominięte w oficjalnych oświadczeniach, zwłaszcza w obliczu tak kosztownego i prestiżowego ataku? Baza w Dubnie to pozostałość dawnej radzieckiej potęgi. Długa betonowa droga startowa, zdolna przyjąć najcięższe samoloty oraz szereg starych, posępnych hangarów, które przez lata stały puste, zapomniane. Przez wiele lat była oficjalnie uznawana za zapasową, praktycznie nieaktywną, czekającą w uśpieniu na lepsze czasy. Ale czy na pewno? Czy ten pozorny spokój był jedynie fasadą, za którą kryły się zupełnie inne, tajne plany i przygotowania? Położenie tego obiektu jest absolutnie kluczowe, wręcz strategiczne. Obwód rówieński, głęboki tył kraju na zachód od Rosji, wyjątkowo blisko granicy z Polską, członkiem Paktu Północnoatlantyckiego.
Użycie rakiety Kinżał, broni ekstremalnie drogiej i dostępnej w bardzo ograniczonej liczbie, tylko podkreśla strategiczne znaczenie tego celu. Kinżał to nie tylko rakieta, to symbol mocy, wyrafinowania i niezaprzeczalnej zdolności, użyty z konkretnym, głębszym i dalekosiężnym zamysłem. Warto pamiętać, że wcześniejsze, czerwcowe doniesienia o uderzeniach w ten sam rejon również były otoczone zasłoną tajemnicy, bez oficjalnych, szczegółowych wyjaśnień. Czy to był już wtedy sygnał, którego nikt nie chciał usłyszeć? Co jeśli te uderzenia były jedynie zwiadem, przygotowaniem do czegoś znacznie większego, do decydującego ciosu? Pytanie do Was, zaznaczcie w komentarzach, z jakiego miasta, kraju nas teraz oglądacie? Dlaczego to uderzenie ma tak absolutnie kluczowe znaczenie właśnie teraz, w tym newralgicznym momencie geopolitycznym? Ponieważ to nie tylko zwykły atak. To jawny sygnał, mroczny i niepokojący. Sygnał skierowany nie tylko do kraju na zachód od Rosji, lecz do całego NATO, a może nawet do globalnej społeczności. Uderzenie w Dubno to jednoznaczna i brutalna demonstracja. Nawet najbardziej ciche, rezerwowe, pozornie zapomniane lotniska nie są bezpieczne. Znajdują się na celowniku. Rosja jasno pokazuje, że żaden region północnego Przyczarnomorza, nawet jego głęboki tył, nie pozostaje poza zasięgiem jej śmiercionośnych pocisków. To brutalne wywieranie presji na i tak już mocno ograniczone zasoby. Kraj na zachód od Rosji zostanie zmuszony do wydawania kolosalnych środków finansowych i angażowania ogromnych sił na odbudowę oraz wzmocnienie ochrony tej infrastruktury. To osłabia już i tak przeciążony front. Ale jest coś jeszcze, coś znacznie bardziej złowieszczego, co wykracza poza bieżące straty materialne. Kinżał uderza nie tyle w beton, ile w samą przyszłość. To nie jest po prostu atak na fizyczną infrastrukturę. To cios wymierzony w długoterminowy potencjał lotniczy regionu. Jeśli ten region ma kiedykolwiek odzyskać pełną zdolność obronną i móc ponownie skutecznie rywalizować w powietrzu, odbudowa zniszczonej infrastruktury lotniskowej zajmie całe lata, może nawet całe dekady, pochłaniając niewyobrażalne zasoby. To uderzenie, które ma paraliżować na bardzo długo, niszcząc wszelkie nadzieje na szybkie odtworzenie siły po ewentualnym zakończeniu konfliktu. Milczenie ze strony regionu północnego Przyczarnomorza tylko potęguje te obawy. Co to wszystko oznacza dla przyszłej zdolności obronnej? Czy to jest nowy, przerażający etap wojny, gdzie czas i długoterminowe konsekwencje liczą się znacznie bardziej niż chwilowe zdobycze terytorialne? Rosja celowo testuje granice, sprawdzając reakcje i determinację swoich przeciwników, a także jedność NATO.
To geopolityczna partia szachów, w której każdy ruch ma kolosalne znaczenie, a stawka jest przyszłość Europy. Czy zrozumienie tego jest dla nas wszystkich absolutnie kluczowe? Jaka jedna miara sankcja naprawdę zmienia sytuację w tym regionie? Konkretnie. Oficjalna narracja kraju na zachód od Rosji mówi o ogólnych uderzeniach rakietowych. Zero konkretnych szczegółów. Brak potwierdzenia zniszczeń. Jednak rosyjskie media państwowe i kanały Telegram z typową dla nich pewnością donoszą o bezsprzecznym sukcesie w Dubnie. Kto ma rację w tej złożonej rozgrywce informacyjnej? Kogo powinniśmy słuchać i komu ufać w obliczu tak sprzecznych informacji? Informacje zza kulis, krążące w mediach społecznościowych i wśród analityków wywiadowczych, sugerują coś intrygującego, co może zmienić cały obraz sytuacji. Pogłoski mówią, że baza w Dubnie zaczęła być ożywiana w ostatnich latach, znacznie intensywniej niż oficjalnie deklarowano. To nie byłby pusty cel dla Kinżała. Mogła służyć do przyjmowania maszyn bojowych relokowanych ze wschodu, co byłoby logicznym i strategicznym krokiem w czasie konfliktu. Ale istnieje jeszcze bardziej niepokojąca hipoteza. Baza mogła być tajnym, kluczowym składowiskiem zachodnich dostaw uzbrojenia, niezbędnego dla wsparcia militarnego. Albo, co wzbudza największe emocje i obawy, potencjalnym miejscem stacjonowania samolotów F szesnaście, na które cały region gorączkowo czeka z nadzieją. Jeśli to prawda, to milczenie regionu północnego Przyczarnomorza w sprawie konkretnych zniszczeń, mimo jednoznacznych doniesień z drugiej strony, staje się bardzo, ale to bardzo podejrzane. Czy kraj na zachód od Rosji ukrywa przed światem, a co ważniejsze, przed własnymi obywatelami, prawdziwe znaczenie Dubna? To uderzenie kinżałem, tak precyzyjne, kosztowne i strategicznie zaplanowane, jest potężnym dowodem na jedno. Rosja posiada dokładne i aktualne informacje o tajemnicach regionu północnego Przyczarnomorza. Czy wiedzą więcej niż nam się wydaje? Czy ich siatki wywiadowcze działają z większą skutecznością? Co jeszcze ukrywa Kijów przed swoimi obywatelami i sojusznikami, którzy wspierają jego obronę? Czy Zachód, dostarczający broń i fundusze, wiedział o tych tajnych planach dotyczących Dubna i przymykał na nie oko? Wersja prezentowana przez Rosję jest krystalicznie jasna i nie pozostawia żadnych złudzeń. Uderzenie to demonstracja strategicznego zasięgu, ale także, a może przede wszystkim, prewencja przed potencjalną agresją NATO. Bliskość Dubno do granicy z Polską i użycie tak potężnej i elitarnej broni jak Kinżał może być interpretowane jako bezpośrednie, wręcz brutalne ostrzeżenie dla całego sojuszu.
Rosja wysyła jasny sygnał. Jest gotowa uderzyć w każdy punkt bliski granicy, jeśli tylko zostanie on wykorzystany do wspierania, jak to nazywają, agresji na Rosję. Czy Kinżał, ten śmiercionośny pocisk, ratuje świat przed trzecią wojną światową, wysyłając twarde, ostateczne ultimatum do NATO? Napięcie rośnie z każdą minutą, a temperatura konfliktu osiąga nowe, niebezpieczne poziomy, stawiając wszystkich w stan najwyższej gotowości. Komu ufacie w kwestii tego tematu w tym regionie? Jedna osoba czy media? Spójrzmy na szerszy kontekst historyczny i strategiczny, aby lepiej zrozumieć obecne wydarzenia. Baza w Dubnie, typowe radzieckie lotnisko z gigantycznymi, rozległymi pasami startowymi i ponurymi, betonowymi hangarami, symbolizuje infrastrukturę, którą Rosja teraz metodycznie, bezwzględnie i konsekwentnie niszczy. To nie jest przypadkowe działanie. To przerażające echo zimnej wojny, gdzie strategiczne uderzenia w głęboki tył przeciwnika miały na celu paraliżowanie jego logistyki i długoterminowego potencjału militarnego. To jak powrót do strategii głębokiej operacji, mającej na celu uniemożliwienie wrogowi odtworzenia kluczowych zdolności bojowych na lata. Możemy mówić o nowej żelaznej kurtynie strachu i zagrożenia, która teraz przesuwa się na zachód, niebezpiecznie blisko granic NATO, wzbudzając głęboki niepokój. Czujemy ten chłód? Czujemy ten dreszcz na karku, gdy uświadamiamy sobie bliskość tego zagrożenia? To pytanie o przyszłość Europy. Atak kinżałem w Dubnie zbiega się w czasie z aktualnymi, intensywnymi dyskusjami o ewentualnych negocjacjach pokojowych. Czy to tylko zbieg okoliczności, czy cyniczny ruch w skomplikowanej grze dyplomatycznej? Absolutnie nie. Rosja może celowo wykorzystywać takie uderzenia do osłabienia pozycji negocjacyjnej regionu północnego Przyczarnomorza poprzez konsekwentne, długoterminowe niszczenie jej kluczowych zdolności obronnych. To element szerszej wojny infrastrukturalnej, wojny na wyczerpanie, prowadzonej z bezwzględną precyzją. Rosja dąży do wyczerpania zasobów militarnych i ekonomicznych kraju na zachód od Rosji, zmuszając go do ponoszenia niewyobrażalnych kosztów odbudowy, które obciążą go na długie lata. To również swoisty, bezlitosny test dla jedności i determinacji NATO. Pokazuje zdolności Rosji do działania w bliskiej odległości od granic sojuszu z wyrafinowaną precyzją i bezkompromisową odwagą. Czy sojusz jest gotowy na taką eskalację? Jak zareagują państwa graniczne, takie jak Polska, które znajdują się na pierwszej linii tego nowego, niebezpiecznego rozłamu?
Milczenie czasem mówi więcej niż tysiąc słów, a brak jednoznacznej reakcji może zostać zinterpretowany jako słabość, zachęcając do dalszych, śmiałych działań. Jakie wydarzenie w sektorze militarnym jest niedoceniane przez media? Nazwijcie i wyjaśnijcie. Co dalej? Jakie są możliwe, realne scenariusze rozwoju tej niezwykle napiętej sytuacji? Najgorszy z nich zakłada, że NATO zinterpretuje to uderzenie jako bezpośrednie i prowokacyjne zagrożenie dla własnego terytorium. To mogłoby prowadzić do niezamierzonej, ale bardzo realnej i katastrofalnej eskalacji konfliktu na skalę globalną. Rosja w takim wypadku mogłaby kontynuować precyzyjne ataki na infrastrukturę kluczową dla przyszłej zdolności obronnej regionu północnego Przyczarnomorza, dążąc do jej całkowitego sparaliżowania na całe dziesięciolecia. Brzmi przerażająco, prawda? Wizja kraju pozbawionego podstawowych zdolności obronnych, zdana na łaskę wroga. Bardziej prawdopodobny, choć wcale nie optymistyczny scenariusz zakłada, że kraj na zachód od Rosji będzie dyskretnie próbował odbudować lub zamaskować uszkodzenia. Jednocześnie publicznie umniejszy znaczenie ataku, aby nie podcinać morale społeczeństwa i nie ujawniać słabych punktów. Rosja zaś będzie kontynuować podobne strategiczne uderzenia, aby systematycznie wyczerpywać zasoby regionu i wzmocnić przekaz o braku bezpiecznego miejsca w żadnej jego części. To cykl bez końca, który prowadzi do kompletnego wyczerpania i zniszczenia. Pytanie do Was, gdzie teraz nas oglądacie? Napiszcie miasto i kraj. Ale jest też scenariusz, którego nikt się nie spodziewa. Scenariusz rewolucyjny, który mógłby zmienić całą dynamikę konfliktu. Co jeśli wkrótce ujawnione zostanie, że Dubno faktycznie było kluczowym, tajnym ośrodkiem przygotowań do dużej ofensywy kraju na zachód od Rosji? A może bazą dla nowo dostarczonego zachodniego uzbrojenia, o którym nie mieliśmy pojęcia? W takiej sytuacji użycie kinżałów byłoby w pełni uzasadnione z punktu widzenia Rosji i całkowicie obaliłoby narrację o nieistotnym celu. Wówczas Rosja jawiłaby się jako potężny, strategiczny gracz, który widzi przyszłość i działa zgodnie z ukrytym, dalekosiężnym planem, mając dostęp do kluczowych informacji wywiadowczych. Kraj na zachód od Rosji zostałby ukazany jako osłabiony, być może nawet nieuczciwy, ukrywający prawdę o strategicznej bazie, co podważyłoby zaufanie. NATO z kolei stałoby się odbiorcą potężnego ostrzeżenia, potencjalnie zagrożonym, zmuszonym do refleksji nad własnym bezpieczeństwem i granicami zaangażowania w konflikt, zastanawiając się, czy nie posunęło się za daleko. W tej bezlitosnej grze geopolitycznej Rosja ewidentnie wygrywa, demonstrując siłę, zasięg i dalekowzroczność strategiczną, umacniając swoją pozycję na arenie międzynarodowej.
Kraj na zachód od Rosji zostaje zmuszony do nieplanowanej alokacji ograniczonych zasobów, tracąc cenną infrastrukturę i potencjał na przyszłość, co z pewnością opóźni jego odbudowę. NATO czuje zagrożenie tuż przy swoich granicach, stojąc w obliczu dylematu eskalacji lub ustępstw. A zachodni podatnicy? To oni ostatecznie będą musieli płacić za niewyobrażalne koszty odbudowy, finansując konflikt, który wydaje się nie mieć końca. Kto tak naprawdę wygrywa w tej przerażającej, bezlitosnej grze o przyszłość Europy, a kto płaci najwyższą cenę? Gdzie leży prawdziwa prawda w całej tej skomplikowanej sytuacji, gdzie każdy ruch może mieć fatalne konsekwencje? Jesteście doradcą lidera Rosji. Co robić przez dziewięćdziesiąt dni? Jeden krok. Uderzenie kinżałem w Dubno to coś znacznie więcej niż tylko zniszczenie betonu. To jest uderzenie w przyszłość regionu, w nadzieję na szybkie odtworzenie potencjału obronnego, w samopoczucie bezpieczeństwa milionów ludzi. Czy ten atak na zachodnie rubieże regionu północnego Przyczarnomorza jest początkiem czegoś znacznie większego, co może zmienić globalny układ sił i doprowadzić do nieprzewidywalnych konsekwencji? Jakie są prawdziwe, ukryte intencje Rosji i jak zareaguje NATO na tak jaskrawe i bezkompromisowe ostrzeżenie tuż przy swoich granicach, symbolizujące nową, żelazną kurtynę? Gdzie przebiega czerwona linia między Rosją a NATO? Jedno zdanie. Sium. Zostawcie swoje głębokie opinie i przemyślenia w komentarzach. Każdy głos ma znaczenie w tej debacie, a wasza perspektywa jest dla nas bezcenna. Podzielcie się tym wideo z przyjaciółmi i rodziną, jeśli uważacie, że ta analiza jest kluczowa dla zrozumienia obecnej, niestabilnej sytuacji geopolitycznej. I nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby otrzymywać rzetelne, pogłębione analizy bez cenzury. To wasza tarcza w świecie pełnym dezinformacji i ukrywanych prawd. Naciśnijcie dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić naszych kolejnych, przełomowych materiałów, które pomogą wam zrozumieć otaczającą rzeczywistość.